To umiejętnie zabrała. Zobaczymy, jak dzisiaj obrona czarnych wydaje się być podatna na takie akcje właśnie po zasłonie. Tymczasem Kowalczyk do Dimca. No, center Anwilu zaczął dzisiaj znakomicie. I koledzy go widzą, to trzeba podkreślić.
Czasem nie byłby w stanie piłki przyjąć.
Luis, bardzo ostre starcie, jaka czapka od Petraska. Wcześniej odpadł tu w obronie. Jeden z zawodników Anwilu, to był Matthews, teraz on. Za dwa bardzo. Kamil Łączyński traci piłkę. Ależ grają tutaj zawodnicy ze Słupska i znaleźli Younga. No ta piłka krąży w niesamowitym tempie.
Tak to powinno wyglądać, tym bardziej, że była przewaga 5-4, która nie jest łatwa do rozegrania, ale pamiętali o wszystkim.
Obronę, która, żeby to nie było aż tak statyczne.
Bell, przerzucenie piłki do Kowalczyka, ten się zawahał. Nie podjął decyzji o kolejnej próbie rzutu trzypunktowego, ale zrobi to? Nie! Petrasek również, ależ cudowna akcja Anwilu Włocławek, zespołowa gra opłaca się za każdym razem.
Tak, świetna zespołowa akcja zawodników z Włocławka.
Oj, świetny również indywidualna akcja dla Garretta, jeden drugi zwód teraz musiał w trudnej sytuacji, trzeba będzie zaraz podjąć decyzję.
O.
Wrzutka dla Kalifa Younga, jak to się wszystko udało.
Wow! Ile fantazji było w tym zagraniu. Widzieliśmy, już gdzieś tam musiał, przewracając się, nie stracił tego momentu, gdzie mógłby podać do Younga. I tak w ostatniej sekundzie dostrzegł go gdzieś kątem oka i lotka, która no zwyczajnie dotychczas kończyła.
Petrasek, 4,5 minuty do końca trzeciej kwarty, 12 punktów mają do odrobienia gospodarze. Klasen, akcja dwójkowa, świetne podanie, tak jest, kończy z góry Witliński.
Ale widzimy, to jest znowu rozegranie po akcji, tak? Było przeniesienie. Bic biegł na drugą stronę. Inaczej wtedy ta obrona jest zaadaptowana i można wtedy wykreować dobrą pozycję.
Strzelców, ale zatańczyła tylko na obręcz.
No, ale to była dobra akcja. Widzieliśmy wykreowanie pozycji i wow, Petrasek jak się wyciągnął.
Ale cudowny blok Petraska, nie spodziewał się tego absolutnie Bartosz Jankowski. O, musi teraz zagryźć zęby, bo to wbiegnięcie, ten back w ataku włocławianie. 7, 6, 5, teraz dopiero inicjuje atak w stronę kosza Kowalczyk. To się nie udało. Błąd 24 sekund, gramy jednak dalej.
Ale ja!
Ależ blok, ależ dobitka!
Wow! Cóż za sekwencja!
Ha, ha, ha. Wielkie brawa, cieszą się kibice Anwilu, to wszystko tutaj.